Siema, na wstępie zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji i zapraszam do oglądania.
No i to już pewnie wiecie. Wymieniać można by było tutaj godzinami, ale dziś skupimy się na Assassin's Creed Shadows, a właściwie konkretnych, można powiedzieć, że dobrych zmianach, które zostały poczynione w ramach tej odsłony. Przypominam, że gra zadebiutuje już 14 lutego 2025 roku, po tym jak została opóźniona. No i cóż mogę powiedzieć, Ubisoft ugiął się pod presją nie tylko graczy i wycofał z kolejnego Asasyna kilka bardzo kontrowersyjnych rzeczy, o których powiem wam za moment.
Oho!
W odcinku. Wiemy, jak brzmi polski dubbing w Gothicu Remake i dziś sobie to sprawdzimy.
Uuu.
Informacje na temat serialu God of War. Zespół odpowiedzialny za Prince of Persia The Lost Crown został
Jezus, myślałem, że to jest Overwatch.
najprawdopodobniej zamknięty. Możliwe, że znamy miesiąc premiery Ghost of Yotei oraz spore zmiany w Lies of P. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, no i sprawdzajcie naszego Instagrama, na którym praktycznie codziennie pojawiają się newsy w szybkiej formie. Jedną z najbardziej kontrowersyjnych rzeczy, jeśli chodzi o Assassin's Creed Shadows, która pojawiła się też w Star Wars Outlaws i pojawia się w wielu innych grach AAA, które są dziś dostępne na rynku, jest płatny wczesny dostęp. Rzecz, która jest naprawdę żenująca. No i jak już się teraz dowiedzieliśmy, Ubisoft wycofał płatny wczesny dostęp do Assassin's Creed Shadows.
Tak, dokładnie. To już nie mogli być, nie wiem. Co by to mogli dodać? Gry demo, o. Ale gry demo nie dodadzą. No, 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 jest, jest. 3 miesiące nitro za to, że dasz suba na kanale.
Do tego anulowany został pomysł przepustki sezonowej, więc tutaj też duży plus. No i zmieniono również zawartość edycji kolekcjonerskiej, dzięki czemu będzie ona trochę tańsza. Początkowo kosztowała w dolarach 279,99, a teraz po zmianach kosztuje 229,99.
Jaja.
I mowa tutaj o wersji PC-owej, no bo wersja konsolowa jest o 10 dolarów droższa. Czyli w przeliczeniu na złotówki polska wersja PC-owa kosztuje 924,56, a wersja
A tu więcej rzeczy jest. Tak, też zaliczy, dokładnie.
konsolowa 964,76. No i na ten moment wygląda na to, że Ubisoft naprawdę przejął się swoją sytuacją, no i nic dziwnego. Raczej pewnym jest to, że Assassin's Creed Shadows sprzeda się lepiej niż Star Wars Outlaws, ale i tak chcą jeszcze bardziej to zboostować i sprawić, aby faktycznie gracze kupili ich tytuł. No ale prawda jest taka, że to nie ten wczesny dostęp, to nie przepustka sezonowa czy zawartość edycji kolekcjonerskiej decyduje o tym, czy kupimy tytuł, no bo koniec końców liczy się to, czy Assassin's Creed Shadows zwyczajnie będzie dobrą grą. Przekonamy się już 14 lutego. Jeśli już mowa o Ubisoftie, no to tak jak mówiłem na początku, najprawdopodobniej rozwiązali oni zespół, który jest odpowiedzialny za stworzenie Prince of Persia The Lost Crown, czyli gry, która wyszła na początku 2024 roku i spotkała się z dobrym przyjęciem.
No. Okej.
Wiele osób zaznacza, że jest to jedna z najciekawszych gier 2024 roku. No i przyznać trzeba, że był to dość ciekawy eksperyment, jeśli chodzi o tę serię, natomiast nie pokrył się on ze sprzedażą, która mówiąc wprost nie jest zadowalająca dla Ubisoftu. Na początku tego roku mówiło się jedynie o 300 tysiącach sprzedanych egzemplarzy No a jak wiadomo, ten początek i premiera są najważniejsze, no bo wtedy tak naprawdę
Prince of Persia to były najlepsze na samym początku.
okazuje się, czy gra dobrze się sprzeda, czy też nie, bo później trudno wykręcić jakikolwiek wynik. Mowa o zespole Ubisoft Montpellier, czyli francuskim oddziale firmy, który nie miał łatwo. Podobno mieli w planach stworzenie kontynuacji, którą Ubisoft jednak odrzucił i stwierdzili, że mogłoby to uniemożliwić długoterminową sprzedaż pierwszej części. No i gdy usłyszeli tę informację, to stwierdzili, że zaproponują dwa rozszerzenia, z których jedno już wyszło, a drugie zostało odrzucone ze względu na to, że chcieli przydzielić zespół do pracy nad innymi projektami. Już od dłuższego czasu wiemy, że powstaje serial God of War na Prime Video, który co prawda ostatnio borykał się z pewnymi problemami ze względu na to, że odszedł od niego zespół kreatywny, który odpowiadał za stworzenie scenariusza.
Uuu. A to pierwszy raz słyszę.
Ukończyli oni pracę nad wieloma projektami, które zostały już w zasadzie wyrzucone do kosza, no i wygląda na to, że serialowy God of War będzie wyglądał zupełnie inaczej. Stery przejmuje Ronald D. Moore, który w tym momencie przejmuje obowiązki scenarzysty, showrunnera oraz producenta wykonawczego serialu God of War. Współpracował m.in. nad Battlestar Galactica. W tworzenie serialu nadal jest zaangażowany Cory Barlog, który pełni rolę dyrektora kreatywnego w Santa Monica Studio, no i również cały czas spogląda na to, jak powstaje serialowa adaptacja. Jak dowiedzieliśmy się z niedawnych ogłoszeń, Ghost of Tsushima 2 to Ghost of
Ciekawe, jakich aktorów wrzucą do tego. Do tego serialu.
Yotei i ujrzymy tam historię kobiety, więc nie będzie to tak naprawdę pełnoprawna kontynuacja oraz kolejna opowieść Jina Sakai. No i oczywiście standardowo pojawiło się oburzenie ze strony graczy, tego raczej sobie dziś komentować nie będziemy, a skupimy się na tym, kiedy dokładnie może wyjść Ghost of Yotei, no bo jeden z informatorów przekazał nam kilka wartościowych informacji, na które warto sobie rzucić okiem. Dostaliśmy info, że można już wishlistować Ghost of Yotei, a co jeszcze ważniejsze, to Robert Serrano, czyli włoski analityk, który już w zasadzie wielokrotnie informował o ważnych newsach dla PlayStation, stwierdził, że kolejny tytuł Sucker Punch ma zadebiutować w maju 2025 roku, a oprócz tego zaznaczył,
Mhm. No. Tak myślałem, że w przyszłym roku pewnie będzie.
że latem 2025 roku, najprawdopodobniej we wrześniu, zadebiutuje Marvel's Wolverine, a jesienią 2025 Death Stranding 2. W
Właśnie kombinuję tak, żeby najpierw sobie kupić komputer. Najpierw sobie kupić komputer, a później sobie kupić PS4, żeby... Znaczy PS5, sorry, żeby móc streamować te gry z PS5 na kompie. Znaczy wiesz co, ja też miałem tak na początku, że miałem takie: o, znowu to te woke, te inkluzywność i tak dalej. No ale teraz sobie myślę, że jeżeli to będzie dobra gra i jeżeli Sweet Baby nie miało pod tym pieczy, no to spoko, to niech będzie.
Lutym albo marcu ma pojawić się również gra Horizon Online. No i jak na razie są to takie strzały, które w zasadzie nie zostały poparte żadnymi konkretnymi argumentami, trudno aby w sumie były i być może dowiemy się kolejnych szczegółów na nadchodzących pokazach Sony. I z tych wszystkich gier niewątpliwie najbardziej czekam na Wolverina, aczkolwiek Ghost of Yotei też zapowiada się świetnie. No i to są zdecydowanie dwie gry, na które najbardziej czekam w 2025, jeśli chodzi o Sony, no ale pytanie, czy to nie za mało. No i pewnie dla sporej części osób nie jest to wystarczająca ilość premier, jeśli chodzi o 2025 rok i Sony. Dajcie znać, jak się na to zapatrujecie. Historia Ghost of Yotei ma skupić się na zemście, a wcielamy się w wojowniczkę Atsu, która zostanie tytułowym duchem. Twórcy twierdzą, że gracze będą mieli teraz większą kontrolę nad tym, jak będzie przebiegać historia, czyli dostaniemy więcej możliwości wyborów, czego w jedynce w pewnych momentach brakowało. Zapowiada się, tak jak mówię, bardzo obiecującą i dobrze patrzeć, jak Sucker Punch się rozwija w tej serii, która, co by nie mówić, stała się jedną z flagowych marek PlayStation, jeśli mowa o
Kurde, najgorsze jest to, że ja nie lubię grać w takie gry na padzie. Że jakbym miał już grać, to na klawiaturze i na myszce.
PlayStation 4 czy PlayStation 5, a historia będzie rozgrywać się w 1603 roku, czyli aż 329 lat po opowieści z Ghost of Tsushima, więc różnice będą zapewne
Jedyne gry, które mógłbym grać na padzie i gram, to są wyścigówki.
widoczne. Dajcie znać, czy graliście w Tsushima i jak wspominacie ten tytuł. Jeśli już o Sony mowa, no to warto zahaczyć sobie o temat PlayStation 5 Pro, a właściwie co zmieni w niektórych tytułach. Na tapet weźmy sobie Lies of P, którego to temat został poruszony przez reżysera gry, który stwierdził, że PS5 Pro wprowadzi do tytułu kilka istotnych ulepszeń. Według niego tryb jakości na nowej konsoli zaoferuje 30% skok FPS-ów oraz będzie wspierał natywne 4K. Reżyser gry podkreślił, że priorytetem dla studia jest w tym momencie zachowanie jak największej liczby klatek na sekundę, czyli tym samym jak najlepszej możliwej płynności. W Round 8 zawsze stawiamy na dopracowanie i kierujemy się doświadczeniem. Cieszymy się z pozytywnego odbioru optymalizacji Lies of P. PS5 Pro pozwoli nam wznieść się na jeszcze wyższy poziom. No co by nie mówić, jest to bardzo dobra informacja, no ale i tak nie przekonuje mnie do kupna PlayStation 5 Pro i chyba na tym warto sobie zakończyć. Dajcie znać, co o tym myślicie, no i czy kupujecie PlayStation 5 Pro. Podejrzewam, że w dużej części nie, no ale tak jak mówię, dajcie znać. No i przejdźmy sobie do polskiego
Zwykłego jak coś. Jak coś, to zwykły będę kupywał.
wątku w dzisiejszym odcinku, a mianowicie Gothicu Remake oraz polskim dubbingu, który brzmi naprawdę spoko, zresztą posłuchajcie sami.
Ojejku.
Cóż, pora rozpocząć nowe życie. Chciałbym o coś zapytać.
Wciąż żyjesz? Dobrze. Jestem Diego.
Jestem.
Nikogo tu nie obchodzi twoje imię, chłopcze. Chyba że dasz im ku temu powód.
Proszę, proszę. Nowa twarz. Dopiero co cię wrzucili?
Ha! Niezła zdobycz.
Gdyby nie lawina skalna, kilku z naszych z pewnością wyszłoby ci na powitanie.
W rolach głównych znajdziemy
Ale zarąbisty! Nie mogę się doczekać, aż ta gra wyjdzie.
oczywiście Jacka Mikołajczaka, który wcieli się w Bezimiennego, Mirosława Zbrojewicza, Janusza Zadurę, Michała Klawitera, Pawła Szczęsnego, Roberta Tonderę, Adama Baumana i Janusza Witucha. Premiera gry zaplanowana jest na przyszły rok, na PC i konsole obecnej generacji, a co ciekawe, demo Gothica Remake będzie można sobie sprawdzić na tegorocznym PGA, na którym również będziemy, więc mam nadzieję, że się widzimy. No i przede wszystkim, że uda nam się sprawdzić demo, no bo podejrzewam, że kolejki będą niemałe. Tak czy inaczej, polski dubbing brzmi naprawdę konkretnie. Do tego mam takie marzenie, żeby jeszcze gra wyglądała lepiej, byłoby już
To już chyba w piątek jest. Tak ja.
naprawdę spoko. Być może granie w demo pozwoli nam spojrzeć na to z trochę innej strony, no i może nie jest aż tak średnio, jak myślimy. Także dajcie znać, czy się widzimy na PGA, no i co myślicie.